Okej. Nagrywam sobie ostatni odcinek na dzisiaj, żeby mieć już taki, wiecie, mm, ale nagrane ich parę do przodu. Um, żeby móc je wam wrzucać potem od poniedziałku do piątku codziennie. <clears throat> Później wiadomo, zajęcia, praca, nie ma tyle czasu, teraz weekend, więc sobie nagrywam. Chciałem przeskoczyć sobie do centrum Pokemonów, no i natknąłem się na Don, moi drodzy, od razu przy wyjściu. Mm, musiałem sobie tylko jeszcze parę minutek, wiecie, westchnąć, odetchnąć po ostatnim odcinku, który no był, był jaki był. Ej, i gramy dalej, no. Co tutaj Don ma, e, znaczy chce, żebym mi pomógł, tak? No okej, okej, słuchaj, w czym mam ci pomóc? Okej, chcę, że ukradli jej Pokédex i chcę, żebym jej pomógł, no słuchaj, nie ma problemu, tylko no najpierw wiadomo, że moje Pokemony trzeba podleczyć, tak? No po tym, po tym jakże wymagającym gymie, no to wypadałoby to zrobić, zanim gdzieś tam udamy się w jakieś kolejne bójki wchodzić, to wypadałoby troszkę te Pokemony podleczyć, tak? Także tak też zrobimy. Tu, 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 tum. Okej. Czy ja stąd się tam gdzieś mogę dostać? Nie, stąd nie, czyli musimy... Wsiadaj na rower. No. Ojejku. Zgaduję, że to, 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 to chyba nie tu. No ona ma na nas czekać przed, czyli chyba musimy objazdówkę sobie tutaj walnąć dookoła jednakowo, jakoś. Gdzieś tutaj. I chyba gdzieś tu, co? Tak jest. Tak, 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 jasne, już ci pomagam. Dobrze, Don, rozumiem. Twoje marzenia są niszczone, nie ma problemu. Zaraz wytłumaczymy kolegom, dlaczego nie powinni byli tego robić. Okej, mają po dwa Pokemony. Chimecho i Zubat. No to tutaj Nuzleaf i kox. Okej. To Koksik tak. Water Gun w Zubata. A co tam Nuzleaf sobie zrobi, to Fake Outa w Zubata tak samo. Okej. Myślę, że tutaj Zubacik już sobie odpuści. Jak najbardziej. Superancko. No tutaj za dużo expo nam nie dał.
Budew. Okej. W takim razie ja myślę, że my tutaj użyjemy po prostu Water Guna w Chimecho, a co tam sobie zrobi Nuzleaf, to już jest druga sprawa. Growth, ok, czyli się boostuje. Special Attack. Uproar w Nuzleafa, ok. Water Sport. Ojejku, przepraszam. Okej, no to my tutaj Chimecho już dokończymy. Myślę, że tym Water Gunem powinno to się chyba udać, co? No jednak jeszcze nie. Okej, Nuzleaf używa Tormentu. Znowu Uproar, okej. Znowu Nuzleafa. Mega Drain. O, czy to poszło w naszego koksa? To będzie... Okej, słuchajcie. No. <clears throat> I liczmy, że teraz Bader nas nie zone-shotuje. Budew, czy coś takiego. Okej. Kox siedemset pięćdziesiąt sześć punktów expa, level trzydziesty trzeci, superancko. Okej. Dwa Pokemony trawiaste. My tutaj nie mamy w ogóle co się zastanawiać, tylko spróbujemy tutaj pająkiem coś powalczyć, bo tutaj Kox na pewno nie jest dobrym, dobrym wyborem na takie typy Pokemonów, więc na spokojnie to zróbmy. Okej, tutaj bardzo fajnie. Czy w ogóle to jest jakieś tak średnio efektywne, ja nie wiem dlaczego. Skoro tam ognisty atak też wchodzi. No ale fajne, okej. Okej, no to my spróbujemy ruchem typu... Chociaż nie, trawiasty, znaczy... Hmm. Spróbujmy Nightshade'a w Venusaura po prostu. Venusaur takedownem wjeżdża naszego pająka, okej. Dostał recoilem. To się zawsze losują trzy te same ataki, czy o co chodzi? Ja się w ogóle pierwszy raz z tym atakiem spotykam, więc ja go za bardzo nie znam. Możesz przestać. O Jezus. Super, super, oczywiście, że to od razu musiało tak perfekcyjnie zadziałać. Matko jedyna, nie, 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 nie. Ja niedługo zacznę sobie włosy z głowy wyrywać, naprawdę.
No, nie fajnie się dzieje ostatnimi czasy, to, to na pewno, no tak nie fajnie, nie fajnie. No słuchaj, no... Nuzleaf spadnie. Electivire? Wow. No my dalej uporczywie spróbujemy cokolwiek pająkiem tutaj zrobić. Czemu nic innego? No bo nic innego i tak nie będzie specjalnie efektywne z mojego <clears throat> repertuaru. Tutaj chociaż Nightshade myślę, że coś tam podziała na tego Venusaura. Jak najbardziej, widzicie? Cox też tam jakiegoś expa zebrał, tutaj pająk level dwudziesty ósmy, także fajnie. Okej, no forget a move. Czego to się w ogóle nie, nie zdążyłem przeczytać. Sucker Punch. Ruch typu mrocznego. No i słuchajcie, Fury Swipe w takim razie out i Sucker Punch wchodzi w tamto miejsce. Jak najbardziej. No to w takim razie przetestujemy to od razu na Budew. No ale okej. Tutaj już Electivire, elekt, no, Electivire dokończył. Swoją drogą, a właśnie w, w Pokemon Go właśnie odbywa się Community Day na e, Electabaza. Um, także o, tak jak tutaj możecie zobaczyć, e, o, mogę wam nawet pokazać. Tutaj, e, no tak, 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 o, pięknie pod domem respią mi się Electabazy. Ja już nawet jednego Electi Electivire'a sobie właśnie zrobiłem. E, tak, nawiązuję tylko do tej właśnie teraz walki, że Dawn też go miała. Mhm. Okej, czyli Dawn odzyskała swój Pokédex. Nie ma problemu, Dawn, nie ma za co dziękować. Wiem, że byłabyś zagubiona bez Pokédexu. <clears throat> Okej, to jak najbardziej też się przejdziemy w kierunku tamtej drogi. Znowu pan policjant. Okej, dobra. Okej, to padon, pa, pa, pa.
Nie! Byku, proszę! Dlaczego nie pozwalacie mi wyleczyć Pokemona? To w ogóle był Pokeball do zebrania. Tak, przenoszę się do Pastorii. Dokładnie, okej. Okej, znaleźliśmy Fly tutaj. No to, to taki plus chociaż. Okej, to myślę, że możemy już tutaj e, przejść sobie dalej, ale najpierw, najpierw, moi drodzy. Co tutaj jest? Guard Spike, okej, fajnie. Teraz tak, my się przejedziemy do centrum Pokemonów oczywiście, standardowo. E, wyleczyć nasze... Czy czy minąłem? Tak, ona jest tutaj. Wyleczymy nasze Pokemony i pojedziemy na drogę dwieście dwanaście, tak jak mówiła Don, bo to będzie kolejna droga, gdzie będziemy mogli złapać nowego Pokemona, także... Czego chcieć więcej, moi drodzy? Mogłem sobie ułożyć włosy na nagranie, nie? Bo tak wyglądam. Ten. Ale kąpałem się dopiero co przed nagraniami i też nie chciałem ich od razu układać, bo no siedzę dzisiaj cały dzień w domu prawdopodobnie. A więc po prostu mm, chciałem sobie tak, wiecie, być naturalny. Okej, czy któryś z naszych Pokemonów się można nauczyć Defoga? Znaczy Flya. <clears throat> Gryzio, no i super. Który ruch? Który, czego się pozbędziemy? Myślę, że Sand Attacku po prostu się pozbędziemy. <clears throat> No i super. Co my tu jeszcze mamy? Rock Smash, jakieś katy, Harden, Trick, Aurora Beam, Magic Coat, Aqua Ring, Slam, Speed Up, Light Screen, Earthquake, Gastro Acid, Ice Fang i Mean Look. Ej, Gastro Acid ktoś się pewnie tego mógł chyba nauczyć, co? Pająk. No i super. Bo co robi ten Gastro Acid, żebyśmy mieli... Okej, jednak to jest bezużyteczne. Znaczy to, no nie warto. Nie, jednak...
O Jezus! Miskliki, super. Ale dobra, czy ktoś może się Earthquake'a? To by było fajne. Czy ktoś tutaj może się Earthquake'a? Um... Zróbmy z koksa jeszcze większego koksa. Eee, jakiego ruchu się pozbędziemy? Myślę, że po prostu pozbędziemy się... Myślę, że pozbędziemy się Mad Bomby, bo... Albo Mad Slapa. Mad Slapa. Ta Mad Bomba może nie trafi jakoś często, ale jak już trafi, to chociaż tak solidnie. A Mad Slap jest taki... Hmm. A, Earthquake jak najbardziej myślę, że tutaj fajnie podziała. Okej, i to w sumie na razie tyle z tego, co sobie tutaj chciałem e, zrobić. Myślę, że możemy powoli udawać się na tą mm, drogę właśnie dwieście dwanaście. Wsiadamy na rowerek i lecimy w tamtym kierunku. Tak, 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 moi drodzy. Dokładnie właśnie tam się udajemy. Przejedziemy sobie tutaj przez góry. Tutaj stety, niestety będę unikał walk z Pokemonem. Bo chciałbym jak najszybciej po prostu dostać na tą kolejną drogę. No i niestety nie udało się. Teddiursa! Jeden z moich ulubionych Pokemonów. Jest takim słodkim małym misiem, teraz potem z takim wielkim <laughs> złym niedźwiedziem. Sprawdźmy, jak Earthquake sobie tutaj poradzi. Okej, całkiem silny ruch, ale ma mało P P. Trzeba na to brać poprawkę, że ma mało P P. Okej. Tu już z tymi wszystkimi trenerami walczyli. Ojej, tutaj coś jest. Tutaj coś jest. Jak to, jak ja to mogę wejść? Dobra, trudno. Powalczę, ale ja chcę tego Pokebola. Może coś fajnego. Ale Gloom akurat. Mam nadzieję, że to ją zbije, bo jak nie, to zaraz będą stan spory i tak przepraszam, musimy napić się musiał. No bo właśnie Mega Drain jakiś. No, super efektywne, pół H P nam zleciało. No to jeszcze ten Earthquake i będzie po sprawie. <clears throat> Szkoda, że ja nadal nie mam żadnego potiona, nie?
Flaaffy Tail, okej. No i kolejny. <laughs> Moi drodzy, no i kolejny. Dewgong, okej. No tutaj raczej Koksa nawet nie będę próbował wystawiać, bo to zbędne i niepotrzebne. A niechaj będzie cebulka. Niech sobie cebulka zawalczy. A co tam? A cebulka Magic Leafa użyję i powinno to być całkiem efektywne z tego, co mi się wydaje. Owszem. A on w Kimkę, okej. Jasne, byczku, kimaj sobie. Nie ma problemu. No i fajnie. No prawie, prawie nam się udało stąd wyjechać już. Dobra, z Jigglypuffem chyba sobie Kox poradzi, co? Zobaczymy, może Mad Bomba w końcu się... Wow, siadła! Siadła Mad Bomba! I to prawie one shot. O, double slap, okej. Jak wiemy, to się może właśnie tak parę razy kastować. Okej, trzy razy trafiło. To myślę, że Water Gun tutaj już dokończy robotę na tym Jigglypuffie. <clears throat> Jak najbardziej, moi drodzy. No i super. Dobra. Jedźmy dalej, jedźmy w dół. Postarajmy też się właśnie... No i... Złapało nas. Gabite nas złapał. No moi drodzy, gdyby to był mój pierwszy encounter na tej drodze, to byłbym całkiem zadowolony. No ale niestety... Niestety tak nie jest. Kox Water Gunem. E, typ smoczoziemny, więc tutaj Water Gun jak najbardziej e, użyteczny. Sandstorm tutaj Gabite użył. Okej, myślę, że tutaj drugi Water Gun powinien już dać radę sobie dokończyć tą robotę. A przynajmniej taką mam nadzieję. Oczywiście, że nie, no bo jak żeby inaczej. Take down, okej. Proszę, żeby to... Dobrze, okej. Jest, jest, jest okej. I Recoil go dobił. Jest super. Kox pięćset czternaście punktów expa. Level trzydziesty czwarty. Bajecznie. Ugh.
Wow. A gdzież to my jesteśmy, moi drodzy? Road dwieście trzynaście? A Don nie mówiła o dwieście dwanaście? Gdzie jest dwieście dwanaście? Czyżbym ja się musiał udać tędy? Czyżbym totalnie wybrał złą drogę, moi drodzy? No ja wam powiem tak. Prawdopodobnie, bo to nie ta droga. Don mówiła o dwieście dwanaście, nie o dwieście trzynaście. Ja byłem pewien, że to będzie tutaj za tą rzeką. No ale jak widzimy, to jest droga numer dwieście trzynaście, nie dwieście dwanaście, więc raczej to nie to miejsce. Okej, no to w takim razie, no cóż mam powiedzieć, a tędy mogę przejść? Okej, czyli tam na razie się nie możemy dostać, okej. A czy my w takim razie możemy na przykład dostać się tu? Albo, nie wiem, tutaj możemy się jakoś dostać? Nie, a to chyba trzeba, no nie, nie, nie w ten sposób, nie w ten sposób, okej. To trzeba gryzio, fly. Możemy się dostać do Hearthome City. Więc z takim miłym akcentem, szybkim lotem na gryziu do Hearthome City mm, zakończymy sobie ten odcinek. Już nawet nie pamiętam, jakie to było miasto. A, ale zakończymy sobie ten odcinek. No jak widzimy, musimy tutaj się udać w kierunku drogi dwieście dwanaście, która jest gdzieś e, tam na dole. Także wiecie co, no w momencie, w którym się dowiedziałem, że jest jakaś droga dwieście dwanaście i mogę tam zyskać nowego Pokemona, oto myślę, że zyskałem ochotę na nagranie jeszcze jednego odcinka, o ile się nie okaże, że już na tamtej drodze byłem i, i nie mogę tam łapać Pokemonów. Aż sprawdźmy to jeszcze w tym odcinku. Sprawdźmy to razem. Czy ja tu już byłem? Nie, jak ja się tam niby dostać? Może to trzeba gdzieś chwilę przed Hearthome City odbić w bok, co? Hmm. No cóż. Myślę, że dowiemy się tego dopiero w kolejnym odcinku, moi drodzy. Także yy, ja dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia już w kolejnym. Trzymajcie się, hej, cześć i pa pa!